Jak Ciri doprowadziła do śmierci tysięcy ludzi w świecie Wiedźmina? Zapewne kojarzycie zarazę Catriony wspominaną zarówno w książkach, jak i grach. W pierwszym Wiedźminie Shani pracuje nawet w szpitalu, w którym przebywają zarażeni na Catrionę, a w trzecim Wiedźminie Keira Metz wyraża chęć stworzenia leku na tą chorobę, co może jej się udać w zależności od podjętych przez nas decyzji. Otóż tak się składa, że w przeszłości Ciri, uciekając ze świata elfów N L, po drodze zahaczyła o kilka innych światów, a w tym pewne miasto w średniowiecznej Europie, w którym szalała dżuma. Tuż po znalezieniu się w tym miejscu na Ciri wskoczyło mnóstwo pcheł roznoszących zarazę i pomimo, że Ciri się z nich otrzepała i natychmiast uciekła z tego świata, to po dotarciu do następnego miejsca, którym okazał się być port w jakimś nilfgaardzkim mieście, okazało się, że jedna z pcheł przeżyła i wskoczyła na szczura, który następnie zaciągnął się na statek o nazwie Catriona, który to zmierzał do północnych królestw. Jakiś czas później Catriona rozprzestrzeniła się we wszystkich krajach północy i jako że przez wiele lat nie wynaleziono na nią leku, prawdopodobnie pochłonęła tysiące istnień. A za wszystko to odpowiedzialna jest Ciri, choć nie jest zapewne tego świadoma. Subskrybuj, jeśli interesują Cię informacje i ciekawostki o uniwersum Wiedźmina.